Cześć! Witam Was w drugiej części wykopek. Po prostu tam nie mogłem Wam wszystkiego opowiedzieć, bo brakło mi czasu, znaczy brakło mi pamięci. Już jest wyczyszczone i kopiemy dalej. I co Wam mogę powiedzieć? Kurczę. Tu jeszcze mam do wykopania. No i cyk. Te wykopki to mają być przyjemna praca Agrobartka, a nie tam jakieś pogadanki. Ja rolnictwo robię, powiem Wam, dla przyjemności, ja to po prostu lubię. A u mnie w skrajnie pozytywne emocje wzbudzają się ciągniki typu 30, 60, ruski. To jest, powiem Wam, takie mocne coś. Mocna strona u mnie. Dobra, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja to już pozbieram. I smacznych zbiorów. Trzymajcie się. Cześć!